Dobrze, przejdźmy do e, shota numer jeden.
Industries, taki najnormalniejszy to jest Xayoo, bo ma sam z nich bekę i na nich zarabia, tylko udało mu się tam wycwanić tak, że wiesz, że zarabia na jakiś y, chłopak, którzy na niego robią i tyle. No i reszta ten Wysocki, Japczan yy, yy, i, i, i nie wiem, kto tam jeszcze jest, jakiś Luki, Steve, jaki to jest cringe'owe wszystko. Tak samo ten, ten młody. Kurwa, to jest taki cringe, że tego się nie da oglądać, no. Jedyny Xayoo, który się... On sam ich, sam dostałem info, że sam ich na T S obgaduje, wyzywa i tak dalej. Ma z nich bekę, no bo wie, że y, udało im się znaleźć cwaniaczków i tyle, i bardzo dobrze.
E, Od razu e, chcę powiedzieć, że jest to shot, który ma już pięć miesięcy, ale mimo wszystko e, wrzuciłem go tutaj do tego archiwum.
Aha.
Z tego względu, e, raz, że myślenie Frania się nie zmieniło, a dwa, osobiście e, chciałbym na samym początku może luźno, e, powiedział, że młodego nie da się oglądać, a z tego co zauważyłem, to młodziutki zaczyna gdzieś tam windować na...
Myślę, że myślenie Frania się nie zmieniło od tego czasu.
E, przy, toplinera to może, może, może źle powiedziane, ale jakiegoś takiego kurwa stary...
No to prawda. Zaczęło mu lepiej iść, nabrał, nabrał wiatru w żagle, no i niech, niech sobie chłopak robi.
Tak, tak.
Rozumiem, że mam się odnieść.
Tak, chciałbym, żebyś się odniósł właśnie do Frania. Co myślisz na temat właśnie jego kontentu, Lizy? Generalnie taki twój statement na temat Franka.
Okej, w ten sposób. Jakby odniosę się najpierw do wypowiedzi, że fajnie jakby Frania nie mówił, że ma jakieś sekretne inside info, że się tam obgadujemy i tak dalej, no bo jakby taki jest po prostu humor i my się tak do siebie zwracamy, czy to jedni to nazwą obgadywaniem, drudzy nie. Jakby my tak żyjemy, każdy jest, że tak powiem, z tym w porządku, kto do tej grupy należy na co dzień. Eee, no a Franio, słuchaj, no samo jego podejście do mnie jest dla mnie niezrozumiałe, bo wiem, że Franio na sto procent w którymś momencie moim widzem był, więc jakby no wypowiada się z respektem w moją stronę, a to, że tam nie lubi chłopaków, którzy, którym ja pomagam, których ja wspierałem przez, przez jakiś czas i dalej wspieram, no to wiesz, może, może Franio po prostu ma żal do mnie, że, że to nie on został moim synem. Eee, I co, i tyle ci mogę powiedzieć. A sama postać Frania jakby, powiem szczerze,
Była jakaś próba ze strony Frania, by wkręcić się do zacnych szeregów e, X I?
zależy co nazwiesz próbą, no. Na pewno Franio chciał, żebym go zauważył.
Okej. Okej.
Eee, a czemu mnie nie lubi? No myślę, że... A jeszcze wiesz, Franio zebrał publikę taką postpajalokową, trochę tam na pewno widzów yy, Delorda siedzi, yy, z którym się akurat yy, zawsze przez lata trzymałem też yy, okej, więc dziwi mnie, że jego widzowie mnie nie lubią, ale tam jebać. Yy, więc jest po prostu to opłacalne, jakby nie jest to jakąś, wiesz, tajemniczą prawdą, tajemną, że jak cię sporo osób lubi, to też cię sporo osób nie lubi. No jakby ludzie, którzy mnie lubią, siedzą u mnie, a ci, którzy mnie nie lubią, muszą sobie znaleźć inne gniazdo, więc idą do tego, kto jakby poglądami jest im bliski, czyli tego, kto mnie nie lubi i mówi o tym wprost. Więc Franio być może obrał taką taktykę. Nie wiem, jakie są jego realne odczucia.
A czy jesteś w stanie określić w jakiś magiczny sposób, po prostu na tak zwane oko, jaki procent widzów to część wspólna twoja i Frania?
No ja nie patrzę do statystyk i, i nie wiem. No słuchaj, na pewno są e, jakby już po tej fali, nazwijmy ją po-covidową, czyli jak Twitch się zrobił taką popularniejszą platformą, no to na pewno jest dużo widzów, którzy, wiesz, no nie wybierają sobie obozu, tylko migrują wszędzie po każdym streamerze, który akurat daje konkretną rozrywkę. No nie siedzą nawet dla streamera, tylko po prostu dla tego, co tam tworzy w danej chwili. No i jest okej, jakby to, to jest w porządku. Ale no nie jestem w stanie ci powiedzieć, jaki procent widzów Frania ogląda mnie i odwrotnie.
Okej.